Witam was!
Witam i pozdrawiam was. Dzisiaj kolejny temat. <laughs> Ten ilość ludzi dzisiaj, mój dni urodzin, był w miasto i co się stało tam i
Tak, dzisiaj były jej urodziny, także postanowiliśmy, że wyskoczymy na szybko jeszcze po coś do miasta. Wyjechaliśmy sobie stąd i tak powoli jedziemy, jedziemy, dojeżdżamy przed pierwszy sklep. No mówię, okej, coś wcześnie rano, a taka masa ludzi. Ciekawe. Także jedziemy dalej. <laughs> Patrzymy następny sklep. Znowu cała masa ludzi, samochody aż zaparkowane z drugiej strony. Nie wiem, o co w ogóle chodzi. No spoko, dobra. Ale przejechaliśmy już w sumie dalej, zaczynaliśmy się zbliżać do miasta i w tych godzinach, to było gdzieś koło godziny 12. I mówię, nie, coś tu nie gra. To jest tyle samochodów, które normalnie gdzieś było około godziny 15 tyle aut. Że mówię, coś tu nie pasuje, coś jest nie tak. No i weszliśmy do pierwszego sklepu. No to była tragedia. Tyle ludzi, taka masa ludzi, która tam była w tym sklepie, że nawet ci pracownicy, którzy tam nas znają i tak z nimi porozmawialiśmy chwilkę, no to mówią, takiego czegoś jeszcze na oczy nie widzieli, żeby taka ilość ludzi nagle wpadła do sklepu. Że nawet w święta i w te inne rzeczy takiego czegoś nie było.
co było bardzo dziwne dla mnie, tylko dorosłe ludzie. Ani dziecki widziałem dzisiaj w tym sklepie, gdzie byłem.
No, praktycznie nie było żadnych dzieci. Także naprawdę, ale co zauważyłem? Pierwsza rzecz, wykupione, puste półki. Tylko co wykupione? Ten najgorszy syf jest wykupiony. Te najtańsze rzeczy, te najtańsze makarony i to wszystko, i to wszystko, i to wszystko. Nie chcę być złym prorokiem, ale zobaczycie, tak poczekajmy z miesiąc czasu i spójrzcie później po komentarzach, co się zacznie pojawiać, jaka będzie znowu lawina, a co na wypryski na skórze, a co na łuszczycę, a co na to, a co na to. Bo te makarony wszystkie zaczną wychodzić przez tę skórę znowu. I później zobaczcie w te komentarze, co się będzie działo. Bo ja już takie fale widziałem. <laughs> Bo wszyscy kupują ten najtańszy syf, a później wszystkich wysypie, jak to zjedzą. I później jest ola Boga ratuj. <laughs> Także to była pierwsza rzecz niepokojąca, ale naprawdę wykupione półki niesamowicie. Te po mące to został chyba tylko kurz na ziemi i pusta paleta. <laughs>
Ale to było kurz od mące.
Sama mąka, takie rozwalone paczki. Gdzieś tam w jednym sklepie cały regał olejów się przewrócił, wszystko. Nie wiem, czy te ludzie tam wchodzili na niego, <laughs> czy co. Dosłownie masakra, nie? Nie widziałem jeszcze takiego kotła, żeby tam był, bo to był dosłownie kocioł, to był mistyczny kocioł, <laughs> który się tam dział w tych sklepach. To jakaś totalna porażka. I patrzcie, już wcześniej zrobiłem filmik, żebyście sobie mogli zrobić jakieś zapasy o tym filmiku. On wam tutaj teraz mignie, co jest najpotrzebniejsze w domu i tak dalej, co mieć. Tego, ale takiego nie było odzewu. Ale teraz nagle, jak się zerwali wszyscy, to wszyscy na hura teraz do tego sklepu. Ale kolejna nieciekawa rzecz, którą zauważyliśmy. Bardzo dużo ludzi
Robię kaszle, pczu i cały czas <laughs> tak.
kicha.
Okej, kicha. Dla mnie słowo kicha to jest prawie tak samo jak kicia, jak kot, mały kot.
No. Albo kiszka. <laughs>
Okej, dziękuję. Ale kiedy ja nie czuję dobrze, albo on nie czuje dobrze, wy myślicie, my, jak dorosłi ludzie, idziemy do sklepu? Absolutnie nie.
To jest bardzo złe.
My stoimy w domu.
To jest bardzo, bardzo złe, żeby w takim stanie, jeżeli rzeczywiście kaszlemy, czy mamy jakieś katary, czy nie wiadomo co jeszcze, to siedzimy na 4 literach w domu. A nie chodzimy gdzieś po jakichś sklepach, po jakichś tych i plujemy dookoła na wszystkich. Bo tym sobie to roznosimy. Może jeszcze takiego czegoś nie ma aż takiego złego, żeby to było, żeby to każdy miał, to co tutaj wszędzie się rozprzestrzenia. Ale nawet pomimo tego, jakby to było i co, i chodzisz i plujesz po wszystkich, po całym sklepie. No to super sprawa, nie? Bardzo jesteśmy <laughs> zgrani jako ludzie, widać. <laughs> Jeden drugiego przyjdzie i go opluje i go zarazi.
Bo
Jeden stoi za nim w kasie, ten mu tam kichnął, jeszcze mu tam snopel wleciał do kaptura, no i na tym się skończyło. No to bez przesady, no kurczę, no jak tak można? Ani się nie zakryje, ani nic. Jak się kichać powinno kichać, to się powinno tak przynajmniej kichać tutaj w to, a żeby to zatrzymało się na naszym ubraniu. Takie ubranie od razu wypierzemy w domu, jak przychodzimy. Najlepiej boraksu wtedy dosypać, żeby to załatwiło wszystko. No ale jak widać, kultury osobistej brakuje wielu ludziom. Przecież nie wspomnę o człowieczeństwie, że się powinno siedzieć na tyłku, jak coś komuś dolega, a nie biegać dookoła i pluć na wszystkich. No ale to takie moje obserwacje, bo mi to tam wisi, czy ktoś mi tam kichnie w kark, czy nie w kark, bo ja się tam wysmarowałem moim olejem 4 złodziei i mam to wszystko w 4 literach, czy mnie tam będą pluć, czy nie. Więc mogę stanąć na środku sklepu i ustawcie 20 koło mnie, niech wszyscy na mnie plują.
Wyjdę dalej z uśmiechem na dziubie i pójdę dalej, mam to gdzieś. Także mój system odpornościowy jest na takim poziomie, że mam to po prostu w nosie. Ale większość ludzi nie ma takiego systemu odpornościowego. I jak ktoś przyjdzie i mu kichnie w kark, no to ten rzeczywiście następnego dnia może być całkowicie rozłożony. I to jest problem dla takiego człowieka. Ponieważ takie świństwa się później rozprzestrzeniają. Dlatego zwróćmy na to uwagę, jak na coś jest, to chyba mamy jeszcze jakąś rodzinę wokół siebie, która może zrobić za nas te zakupy. Może niech mąż odejdzie w końcu od telewizora i ruszy swój tyłek i niech pójdzie te zakupy zrobić.
I matka stoi w domu na wasze dzieci?
Jeżeli coś jest. Albo odwrotnie. Albo dzieci poprosić, jak są zdrowe. Też można. Oczywiście, że na tyle dorosłe są, że mogą do takiego sklepu pójść. Nie chodzi mi tutaj, żeby wysłać dwulatka do sklepu, bez przesady.
Absolutnie nie.
<laughs> Ale po prostu pomyślmy też o reszcie ludzi, bo to nie idzie w dobrym kierunku takie chodzenie i plucie po wszystkich. Bo to się zemści. Jak się zemści, to się zemści na nas wszystkich, a nie tylko na jednych.
I teraz mam pytanie dla was. Co wy myślicie? Bo ja wiem, kiedy było w Holandii, ja nie mogę mówić o ten nazwę, o ten, ale to są symptomy, które świnie miał, które kury, w ogóle ptaków miał. Również było ten sytuacja, gdzie krowy były chore. Tam są całe regiony, ja tylko mówię o Holandii, to było zamknięte. Tylko na ten samochód, o ten ludzi, którzy żyją tam, albo ten samochód na transport i oni zbierają ten zwierzęta, które nie żyją w ten moment. I przy ten samochód było do normalnej ulicy, całe tiry, ten opony było opryskane, schoongemaakt geworden.
Po prostu czyścili i tak dalej na to wszystko, żeby tam nie roznosić tego.
Również jest tam, kiedy jest mond- en klauwzeer, nie wiem ten słowo, ale to jest taka choroba, która atakuje krów, owce i kozy. Ten ludzie, którzy mają ten zwierzęta, oni wiedzą doskonale, jaki temat to jest. To jest zabronione również na inne ludzi dotykać ten zwierzęta. To jest tak samo, ja byłam jeden raz, chyba to też było razem, nie? To było szpital do konia.
My jak normalnie ludzi i my dwie mamy ten doświadczenie z pracy z koniami, my też nie mogę będę tam na ten miejsce, na zobacz, na ten konie, co oni mają. Nie, to jest zamknięta granica. Nie wolno.
Przechodzić tam po prostu, bo można to roznieść.
Tak.
Dlatego to trzeba po prostu mieć na uwadze, co my robimy wokół nas, a nie tak na ślepo biegać, jak tak zwana kura z odciętą głową przez cały sklep. <laughs> Bo większość ludzi tak dzisiaj też biegała przez te sklepy, z tego co zauważyłem. Totalnie jakby głowy poodcinali. <laughs>
Również kiedy ludzie mają, i ja wiem, to nie jest wysokość temperatury, to jest tylko 30,5 albo 38. Są ludzie, którzy od ten moment, oni nie wyglądają dobrze, ale oni czują dobrze. Ale słuchaj, kiedy ja mam, i to jest albo troszeczkę, albo powiększony temperatur, ja nie idę na dwór, po co?
Tak, wtedy się bierze ciepłą kąpiel i się wchodzi do łóżka, ewentualnie ciepły rosół.
Ale
Bardzo stara metoda, porządnie wygotowany, te 12 godzin znowu się kłania, o których mówiłem.
najlepiej 24 godziny.
Albo jeszcze dłużej, tak, dokładnie. I taki rosół wtedy pijemy, ciepła kąpiel i do łóżeczka.
Albo herbata z lip, herbata lipa, herbata rumianek, herbata czarne brzuch.
Olejki eteryczne rozpylić w całym domu, kadzidła odpalić jakieś porządne, myry nakopcić pełno żywicy i siwy dym, jak to mówią. Ja przyszłem też dzisiaj stamtąd. Pierwsze co zrobiłem, odpaliłem kadzidło z piołunu, takie totalne, fajne, takie sobie zrobiłem z takiej tuby. Odpaliłem to kadzidło, tam różne zioła i trochę wrotyczu w tym wszystkim było i wszystkiego nakopciłem tu, że aż się siwo zrobiło. Od razu się humor poprawił. <laughs> I gitara, no bo to porażka dzisiaj była.
Również co my mamy w nasz samochód i to używamy cały czas. Kiedy my jesteśmy gotowi w sklepie, siedziemy w samochód i nasze ręce cik, cik.
Ja, woda ognista, procentowa, zmieszana z olejami eterycznymi właśnie różnego rodzaju. Też właśnie ten czterech złodziei tam w środku jest do tego dodany w tym wszystkim i to po prostu idealnie, fajnie używamy sobie na rączki, pcyk, pcyk. Bo nigdy nie wiesz, kto tam czegoś dotknął z drugiej strony. No.
Już nawet nie chodzi mi o te wszystkie zarazki i tak dalej, ale bardziej mi chodzi o te niezbyt smaczne rzeczy, które niektórzy potrafią robić ze swoimi rękami, bo niekiedy widać to, że idzie i się drapie, że tak powiem, w tyłku i później łapie taki wózek dalej, a następny jedzie dziecko i gryzie w ten wózek. Super.
Smacznego!
Także ja już widziałem cuda, dziwy, wianki, co ludzie potrafią robić z rękami i te koszyki dotykać. I to jest niesmaczny temat, bo naprawdę to się człowiek czasami zastanawia, czy jest w sklepie, czy jest w chlewie.
Ale teraz ja chcę zmieniać na troszeczkę inny temat, ale to też jest bardzo ważne. Po co w tym momencie ten świat my gdziemy, my żyjemy, <laughs> przepraszam, ten ludzie, którzy żyje jeszcze na ten naturalne życie, to są 7 albo 8 grup na cały świat i to jest bardzo małe ilości. Oni nie chorują na ten cywilizacyjne choroby, choróbskie, co i jak. Kiedy ja zobaczę na zwierzęta, ja mówię teraz o dzikich zwierzętach, które mają wolność, również ten konie, które mają na przykład 90% wolność, oni jedzą, co jest tam. Czy wy myślicie, ten konie myślają, o najpierw to musiał będę in water gewassen worden.
Najpierw trzeba w wodzie umyć i tak dalej, i tak dalej.
Ja rozumiem, ludzie na czasem muszą umieć ręce, ale czy my wszystkie jesteśmy, my robimy pracę na salę operacyjną, ja jesteśmy wszystko chirurgie, które muszą cały czas skrobować, wy nie chcecie zobaczyć.
Tak. Wiesz, jeżeli gdzieś wychodzimy, tak jak teraz poza dom, to jest to dobre, żeby rzeczywiście umyć te łapy i to wszystko, ale my na przykład tu w domu nie myjemy tak często rąk. Ja może myję nawet i troszeczkę częściej niż ona, a i tak zawsze dostanę po łbie, bo zawsze mi powiecie, że mam brudne paznokcie. <laughs> A ona ich wcale nie myje, tych rąk, ona niekiedy przyjdzie z dworu, to ma takie czarne, aż ziemi nalepione i normalnie tymi rękami je i nawet ich nie umyje tego i...
Kiedy ja robię pracę na dwór, nasz ogród, z mojej ręce i ja mam tutaj coś albo tutaj, mnie nie interesuje, moje ręce są brudne, bo to jest Matka Ziemia, która jest na moje ręce i ona mi daje ten bakterie, które moje ciało potrzebuje.
Tak.
To nie znaczy za darmo.
Probiotyki. Naturalne.
To nie znaczy, ja zbieram mały talerz i nóż i fourchette, worek.
Widelec.
Widelec.
I ja idę na dwór i ja pytam Matka Ziemia, albo ja mogę prosić bardzo, zbieraj troszeczkę ziemi. Nie, bo ja jestem głodny.
Nie, no to nie.
Nie!
To musisz poprosić żuczka gnojnika, żeby ci ukulał takie kuleczki z ziemi, masz je jeść. <laughs> Widziałem takie żuczki, gnojniki, tu kiedyś były, tak chodzą i takie kulki turlają po ziemi. Jak to fajne, taka kulka to myślę, że to probiotyków jest, jak to łykniesz, no ohoho.
No tak, ale mi chodzi w ogóle, plus dodatkowo te jedzenia, co my mamy w dzisiejszych czasach. Ile generacji teraz my jesteśmy edukowani, to muszę będę robił to, to, to i nie inne możliwości jest. To znaczy ten parę generacji teraz, po co my cały czas chorujemy? Bo cały czas nasze jedzenie jest gotowane, gotowane. Ja nie mówię teraz o tej specjalnej zupa 24 godzin, ale mi chodzi, ja wiem, wat ik wil zeggen. Proszę.
Nadmierna higiena, o to właśnie mniej więcej chodzi, że mamy za dużą higienę w pewnym momencie, ponieważ zbyt częste mycie też wyniszcza naszą florę bakteryjną. Nie mówię tutaj o tym, jak gdzieś byliśmy, tak jak teraz jest taka sytuacja, tutaj teraz akurat trzeba się umyć, to jest wskazane nawet się umyć. Ale chodzi mi o to w domu, u siebie w domu, gdzie wiemy, co mamy, mamy to czysto i ten tego, to nie trzeba co 5 minut chodzić umyć rąk, bo to wtedy akurat jest kontraproduktywne, ponieważ te różne bakterie to jest ćwiczenie dla naszego układu odpornościowego, żeby go po prostu cały czas trzymać na pewnym levelu, bo jeżeli tego nie będzie, to ten level spadnie na dół i później pierwsze lepsze kichnięcie takie w kark, jak coś ci kichnie i leżysz i kwiczysz, jesteś rozłożony.
Muszę robić kisz do ciebie teraz, a nie kiszony kapusty.
Dobra.
Ja prawie dobra. Ja pamiętam też, kiedy żyłem jeszcze w Holandii, tam było parę kobiet, które były tak higieniczne na dom, każde nie wszystko musiało być sprzątane. I wiesz co? Ten rodzina od ten kobiety, która robił to każdy dzień, ile razy na rok oni były chore, tę rodzinę.
Co chwilę.
I proszę myśleć, co i jak jest robione.
Dokładnie. Także taki krótki temacik, choć nie wiem, czy on taki krótki, bo już może już długi nawet zrobię, miał być krótki, no ale to tak zawsze jest. Założenie jest krótkie, a wychodzi długie niestety.
Dobra, także tyle na dziś. Pozdrawiamy was i nie zwariujcie tam, bo tam co widzieliśmy wczoraj, to nic dobrego z tego nie wyjdzie. <laughs> Jeden drugiemu na głowę wchodzi i tak dalej, i tak dalej.
A jeszcze na ten rodziny, które mają dzieci, dla was dzieci to jest fajnie. Wy macie ekstra urlop. Na wasz rodzice, rodziny. Proszę bardzo, to nie jest błąd o dzieci, bo wy chcecie mieć dzieci i są inne ludzie, którzy dał wasze dzieci teraz za darmo urlop. I dla was dzieci, kiedy jest dobra pogoda na dwór, jest fajnie słońce, co wy robicie? Z tyłu ten mały kawałek elektronika.
No jak? <laughs>
<laughs> Dobra.
Dobra, także tyle na dziś.
Tyle.
Pozdrawiamy was, trzymajcie się.
Do następnego. Pa. A, zdrowie leży w wasze ręce, nie nasze, bo to jest nasze zdrowie.
Hej.
Pa.